No przecież to prosty wybór. Kot. Kot jest czysty, myje się często wręcz obsesyjnie i raczej nie jest zainteresowany wtarzaniu się w błocie lub co gorsza w kupie.
Grzechu, niedługo nam gniazdo domowe opustoszeje. Lilka to już prawie tylko u Leona mieszka, a Arek na studia w przyszłym roku wyjedzie. Powinniśmy sobie sprawić włochatego potwora.
Ależ Jadziu, włochaty potwór to właśnie przed tobą stoi. No popatrz, jak się pręży.
No, widzę właśnie. Coś to prężenie już nie takie prężne, kochany. Ale do rzeczy. Pies czy kot?
No przecież to prosty wybór. Kot. Kot jest czysty, myje się często wręcz obsesyjnie i raczej nie jest zainteresowany wtarzaniu się w błocie lub co gorsza w kupie, co u psów jest nagminne.
A ja głosuję za psem. Z psem będziemy musieli wychodzić, a sam przyznasz, że obojgu nam się ćwiczenia przydadzą. Kot to raczej cię zachęca, wiesz, do siedzenia w domu i oglądania telewizji.
Nie widzę nic złego w domatorskim kocim stylu życia. Pies to jak osobisty trener. Wiecznie cię męczy. Masz Piotrka na siłowni od tego. A taki kot to sam się sobą zajmie i domu ci nie zniszczy, jak go zostawisz samego.
Pies cieszy się, jak wracasz do domu i zawsze cię wita zadowolony. Rozbierasz się po ciężkim dniu w pracy i od razu ci humor wraca, jak cię pies wita od progu.
A ja tam wolę, jak ty mnie witasz od progu i rozbierasz mnie wzrokiem. I nie tylko.
Posłuchaj, ja nie znoszę tego, że koty mają tendencję przynoszenia zdechłej myszy czy ptaka w prezencie. Od prezentów to ja mam ciebie.
Oczywiście, Jadziu. Ja ci uwielbiam dawać prezenty. Ale sama przyznaj, że jak taki kotek tak się przytula i ogonkiem mizia, to aż się człowiekowi na sercu dobrze robi.
Ty mi tu z miziającym ogonkiem nie wyjeżdżaj, bo wiesz, sama mogę sobie ogonek sprawić. A w dodatku nie jestem humorzasta jak kot. Pazurkami ci po plecach przejadę. Pomruczeć też mogę, a wtedy nie tylko na sercu ci się dobrze zrobi.
Oj, kusisz mnie, kochanie, kusisz. Jeśli obiecasz, że ty z puchatym ogonkiem pod spódniczką po domu będziesz biegać, to ja ci tego psa na pewno sprawię.
Jeśli podobają Ci się moje, to znaczy nasze filmy, to łapka w górę i zasubskrybuj nasz kanał.
Walnij w dzwon albo w dzwoneczek, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach.